Cześć, witajcie, Mefiu z tej strony z H D Audio. E, dzisiaj pokażę Wam e, naszą najświeższą dostawę od Soundstream Reserve. E, dostaliśmy nowe radia W H D czternaście plus. E, opowiem Wam zaraz o nich trochę więcej, oglądajcie. Ok, także o co chodzi z tym radyjkiem? Jest to podstawowy model i najtańszy model w ofercie Soundstream Reserve. Przebudowane radio, czyli poza funkcjami, które już po, posiadał H D H U czternaście plus, którego właśnie to radio jest następcą, posiada wbudowany CarPlay i Android Auto bezprzewodowy już wewnątrz obudowy oraz ma przebudowane całkowicie sekcję wyjść R C A do wzmacniacza, jeżeli będziemy używać jakiegoś zewnętrznego wzmacniacza. Jeżeli chodzi o to radio, zyskujemy bardzo fajną, bardzo fajną funkcję, ponieważ Soundstream Reserve wcześniej posiadał dwa różne modele. Jeden taki podstawowy, właśnie H D H U czternaście plus, drugi bardziej zaawansowany, który sterował już wzmacniaczami oryginalnymi w C V O, czy posiadał dane z jazdy, te ekrany, takie zegary. W tym radiu będzie możliwość zrobienia, zrobienia upgrade'u. Co to oznacza? Znaczy, oznacza to tyle, że jeżeli wymienimy, bo to jest taki podstawowy, to idzie z takim podstawowym przewodem, jest przewód, moduł, moduł do sterowania z kierownicy, który aktywuje nam jakby lewą stronę kierownicy, lewą stronę manetek, czyli możemy prze-, przestawić utwór do przodu, do tyłu, zrobić głośniej, ciszej i zmienić źródło dźwięku. Będziemy mogli ten przewód zamienić sobie na inną wiązkę, czyli tą, która występowała już w H D H U czternaście S I, i moduł wymienimy na Maestro, zmienimy oprogramowanie w tym radiu bez konieczności dokupowania czy kupowania drugi raz radia, będziemy mogli zmienić sobie na ten, na ten wyższy model. Także oni tutaj w jednej obudowie schowali nam dwa radia, ale to jest też kwestia pewne, pewnego czasu i pewnej przyszłości. Niedługo będzie, będzie pewnie ta wymiana już, już dostępna. Także opowiem Wam o podstawowych, o podstawowych funkcjach tego radia. To jest radio z takim samym wyświetlaczem jak poprzednie H D H U czternaście plus, z tym, że ekran jest nieco, nieco jaśniejszy. Będzie lepiej widoczny w pełnym słońcu. Wiadomo, że każde radio, na które będzie bezpośrednio zza pleców nam padało światło, będzie mniej widoczne. No, tego nie przeskoczymy, ale widziałem testy I za chwilę też sam zobaczę i podłączymy tutaj to radio do motocykla, zobaczymy, jak ono świeci. Na pewno delikatnie inaczej wygląda samo menu, ale nadal radio posiada wbudowany, wbudowany wzmacniacz dwieście watów. Sprawdzę to jeszcze dokładnie, bo widziałem też testy, które, które robił Jay z Volunteer Audio, gdzie, gdzie podłączał dyno, żeby posprawdzać, jaką moc mamy na wyjściu przy tym, przy tym radyjku, także jaka ta końcówka mocy faktycznie jest. trzynastosuwakowy equalizer, bezprzewodowy CarPlay, Android Auto, w pełni wodoodporne, odporne na warunki atmosferyczne, także bez żadnego problemu możemy to wkładać w nasze motocykle, zresztą co robimy już od kilku, od kilku lat i, i tutaj nie mieliśmy problemów żadnych praktycznie, jeżeli chodzi o ekran, o budowę, że coś przesiąknęło, te motocykle jeżdżą. Zresztą ja w swoim motocyklu też cały czas korzystam, korzystam z Radia Soundstream Reserve. Według mnie w tej chwili V dwa jest najmocniejszym, najlepszym radiem, jakie wyprodukowano do Harley'a, ale oczywiście jeżeli ktoś nie chce wydawać tak ogromnych pieniędzy, no bo uważam, że to jest bardzo dużo, to tutaj cena, cena w tej chwili W H D czternaście plus będzie bardzo, bardzo przystępna. Oprócz tego w najbliższym czasie możliwość przerobienia tego, pójścia o, o, o ten jeden poziom wyżej, czyli odczytywanie danych z jazdy, czy sterowanie wzmacniaczami e, oryginalnymi Harley'a. E, uważam, że rewelacyjne radio, a to, co, a to, co daje nam mm, ta sekcja całkowicie nowa e, w radiu, czyli wyjścia e, wszystkie R C A, e, da nam możliwość podłączenia e, subwoofera, czyli to, co widzieliście, ten aktywny subwoofer tutaj sterujemy stąd, tutaj dajemy na niego sygnał i oddzielne wyjścia R C A dla, do przodu i do tyłu, to są pięciowoltowe wyjścia R C A, dają nam bardzo fajny, mocny, czysty sygnał do tego, żebyśmy dawali to później na wzmacniacz i, i dalej na nasze głośniki. Wyjście antenowe, wejście U S B i to, co jest ważne tutaj przy tym radiu, to jest też wyjście na zewnętrzną antenę, na antenę G P S. I teraz to, to są kwestie certyfikacji, jeżeli chodzi o Android Auto. Nie wszystkie radia innych producentów mają w tej chwili taką certyfikację. Tutaj jak najbardziej Soundstream Reserve dba o to, żeby było to zrobione tak, jak należy. W wymogach jest, że radio czy jednostka, która ma wbudowany w sobie bezprzewodowy czy przewodowy, ale Android Auto certyfikowany, musi mieć zewnętrzną, zewnętrzną antenę sygnałową. Także to tutaj jest. A teraz co? No chodźcie, zobaczymy, wrzucimy to radio w jakiś motocykl i zobaczymy, jak będzie działało, jak wygląda menu. Sprawdźmy. Widzimy teraz ekran, ekran startowy, CarPlay, Android Auto, oba działają bezprzewodowo, radio, muzyka, telefon. Także Ekran jest generalnie, jak widzicie, bardzo podobny do tego, co, do tego, co było w H D H U czternaście plus. Rzuca się w oczy od razu to, że tutaj jest też kamera możliwa do podłączenia. Tutaj mamy przejście do telefonu. Od razu nam pyta, czy chcemy podłączyć bezprzewodowo telefon. Equalizer, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, trzynaście, tak jak powiedziałem, jest. To znamy bardzo dobrze z poprzedniego radia. Zobaczmy dalej, jak to wygląda. Tutaj chowamy ten dolny panel. Później jasność, tryb dzienny, tryb nocny. Możemy sobie to ustawić odpowiednio później w ustawieniach. Zobaczmy tutaj, co tutaj nam dali. Tutaj ustawienia systemu, ustawienia audio. To będzie coś, co nas będzie pewnie najbardziej interesowało. Mamy balance fader. O, i teraz zobaczcie, to jest bardzo fajna rzecz i ważna. Mamy nie tylko przód, tył, ale mamy też lewo, prawo. Więc jeżeli chcemy gdzieś zdiagnozować, czy któryś z głośników jest niedziałający, możemy sobie, możemy sobie to ustawić na dany głośnik. Później equalizer widzieliśmy. Zobaczmy, jak wygląda sekcja ta z crossoverami, czyli z filtrami. Możemy ustawić, z tego co widzę, tylko filtr na wszystkie, na wszystkie głośniki. Nie mamy możliwości ustawienia oddzielnie dla przodu i dla tyłu, ale z tym sobie, z tym sobie możemy poradzić. Po prostu ustawimy wszędzie osiemdziesiąt i będzie to działało tak jak należy. Na pewno wytnie przy oryginalnych systemach Harley'a i wyeliminuje całkowicie ten hałas głośników, gdzie idzie do nich za dużo basu. Później mamy ustawienia subwoofera, czyli jeżeli założymy subwoofer już do tego, do tego radia, ten aktywny od Precision Power, tu możemy go włączyć, wyłączyć, generalnie sterować stąd. Tutaj fajna rzecz, ponieważ we wiązce jest też przewód niebieski, to jest remote do, do wzmacniacza. I to jest przewód, dzięki któremu po włączeniu stacyjki dajemy sygnał do wzmacniacza, że, że jest, jest motocykl i zapłon włączony i on się też uruchamia. I tutaj możemy ten sygnał troszeczkę opuści, opóźnić, więc możemy zrobić takie opóźnienie włączenia wzmacniacza. To daje nam piętnaście sekund, żeby tak naprawdę włączyć motocykl, odpalić i, i wtedy, i wtedy dopiero wzmacniacz dostaje prąd. Tutaj mamy maksymalną mm, głośność dostępną i możemy też dostosować poszczególne źródła. Jeżeli na przykład mamy radio za cicho i przy zmianie, przy zmianie źródła jest problem, że na przykład z U S B, z pendrive'a muzyka jest za głośno, możemy ją przyciszyć, czy za cicho jest Android Auto, możemy sobie tutaj to wszystko wyrównać. Możemy też ustawić, ja zwykle to ustawiam w granicach tam czterdziestu siedmiu, ośmiu, bo powyżej tego zaczyna, zaczyna nam troszkę ten sygnał zniekształcać i trochę, i trochę brumić. Ustawienia wyświetlacza. Możemy ustawić, jak mocno ma nam ściemnić ekran w, w tym trybie nocnym. Możemy zmienić kolor, żeby nie mieć, tutaj dopasujemy do, tak jak widzicie, do ekranu, do tego, co, co jest tutaj w motocyklu. Jest pomarańczowy. Bardzo często jest też jakiś biały kolor. On jest chyba na początku biały albo pomarańczowy, generalnie pasuje idealnie do tych, do tych zegarów. I możemy wgrać swoją, możemy wybrać tapetę lub ewentualnie swoją, swoją tapetę wgrać. Jeżeli chodzi o, o, o to radio, widzicie, tutaj mamy też dostępne sterowanie na samym radiu. W zestawie z radiem jest dostarczany mikrofon. On będzie reagował tutaj nam na ten przycisk. Samym radiem możemy sterować, możemy sterować z manetki. Tak jak Wam mówiłem, lewa manetka i tutaj na, ty, na tym przykładzie Wam pokażę, głośniej, ciszej, to widzicie, działa. Później w prawo, w lewo, tutaj oczywiście zmienia stację, więc jakbyśmy zapisali stację, one by się nam już tutaj pojawiały. I zmieniamy też źródła dźwięku, czyli radio, Bluetooth, na przykład sygnał z kamery. Nie mamy podłączonego Androida, gdybyśmy mieli podłączonego Androida czy też CarPlaya, to wtedy y, pokazałoby nam też y, tutaj to y, dostępne w menu. A co dalej, jeżeli chodzi o sam dźwięk, słuchajcie, czy o y, jakieś inne y, tematy y, związane z tym radiem, jak to gra, jak to już, jak to już działa y, z systemami, to, to, to zobaczymy. W najbliższym czasie na pewno pokażę Wam kilka instalacji. Radia są już dostępne, więc zapraszam na naszą stronę. Także już, już w tej chwili te radia są dostępne u nas, u nas w sprzedaży. Bardzo dobra cena na nie, ale to sobie sprawdźcie, zadzwońcie do mnie. Zawsze jestem dostępny pod telefonem, więc bezproblemowo odbieram zawsze. Albo nasza strona w w w kropka harley audio kropka e u, tam zobaczycie zawsze bieżącą cenę. Zapraszamy też na naszego Facebooka, tam są filmy i będą kolejne filmy z używania tego radia z pierwszych instalacji, tam będę to pokazywał. No i co? Dzięki serdeczne za dzisiaj, do następnego razu. Cześć.